Cześć, witam w Akademii Alfapanel. Dzisiaj odpowiem Wam na pytanie, jaka jest długość płyty warstwowej? Posłuchajcie, jakie są ograniczenia, aby podjąć najlepszą decyzję do swojej inwestycji. Płyty warstwowe to popularny materiał do budowy hal przemysłowych, magazynów i warsztatów. Klienci często pytają o ich maksymalną długość. Standardowa długość to od dwóch do trzynastu i pół metra, ale na zamówienie możemy wykonać płyty nawet do szesnastu i pół metra. Jednak dłuższe płyty wiążą się z dodatkowymi ograniczeniami. Transport standardowy obsługuje płyty do trzynastu i pół metra, dłuższe wymagają transportu ponadgabarytowego, co zwiększa koszty. Kolejnym czynnikiem ograniczającym jest, e, montaż i jest najłatwiejszy przy płytach do dwunastu metrów. Kolor płyty ma znaczenie, ponieważ ciemne kolory mogą się nagrzewać i powodować rozszerzalność liniową. Jeśli potrzebujesz płyt od ręki, ich dostępność magazynowa jest ograniczona. Standardowe długości płyt dostępnych od ręki to dachowe sześć, sześć i pół, siedem metrów, ścienne trzy i pół, pięć, sześć i pół, osiem, dziesięć metrów. Płyty w ciemnych kolorach z trzeciej grupy kolorystycznej, czyli grafit, bordo i podobne, mają ograniczenia długości. Ścienne do dziewięciu metrów, dachowe do dwunastu metrów. Najlepsza długość płyty to do dwunastu metrów, co jest optymalne dla transportu i montażu. Unikaj bardzo długich płyt, jeśli nie są absolutnie konieczne. Nasza produkcja umożliwia zamawianie płyt z dokładnością do jednego centymetra. Podsumowując, długość płyty powinna być dostosowana do projektu, warunków montażowych i możliwości transportowych. Oferujemy płyty do szesnastu i pół metra, ale zawsze rekomendujemy konsultację z naszym doradcą technicznym. Zapraszamy do przeczytania więcej na naszym blogu. Link znajdziesz w opisie filmu. Zapraszamy do naszych oddziałów w całej Polsce. Profesjonalna obsługa, atrakcyjne ceny i dostępność od ręki. Odwiedź nas i sprawdź naszą ofertę płyt warstwowych i blach trapezowych.